Punkt numer 2, albo jak kto woli tak. Nie, tak nie mogę, bo są kibice innych klubów i ja akurat z piłką nie jestem związany, <laughs> więc nie chcę nikogo wyróżniać ani nikogo obrażać oczywiście. To jak to zrobić? Punkt numer 2?
No tak, bo tak jest źle.
Tak, dobra. <laughs> Wielu wędkarzy późną jesienią odkłada wędki do szaf i rezygnuje z łowienia na komercji. Myślę, że to błąd. Spróbujcie swoich sił na łowiskach specjalnych i zapolujcie na zimowe karpie. A ja Wam teraz podam 7 sposobów, które mogą pomóc w osiągnięciu tego celu. Zapraszam na film. Punkt numer 1. Wybór odpowiedniego łowiska. W porze późnojesiennej, zimowej czy wczesnowiosennej bardzo istotny jest wybór łowiska. Wielu wędkarzom się wydaje, szczególnie takim, którzy nigdy na komercjach nie łowili, że łowiska komercyjne to jest taka wanna z rybami, wystarczy trafić w wodę, żeby złowić ryby. Nic bardziej mylnego, a szczególnie właśnie w chłodnych porach roku. Karpie to są raczej ryby ciepłolubne i one dobrze pobierają pokarm, jak jest ciepło. Gdy zrobi się chłodno, były kiedyś takie teorie, że karpie w ogóle nie żerują. Ja wiele ryb łowiłem zimą, wiele karpi złowiłem zimą właśnie na metodę, ale trzeba było spełnić kilka warunków i właśnie w tym pierwszym punkcie chciałbym zwrócić na, myślę, podstawowy warunek, czyli wybór łowiska. Jeżeli znacie jakieś łowisko, często nad nim bywacie, no to myślę, że wiecie, gdzie są miejsca głębsze, gdzie są miejsca płytsze, gdzie są miejsca bardziej nasłonecznione, czy który brzeg jest bardziej nasłoneczniony. I ja właśnie takie miejsca bym wybierał. Jeśli łowi się blisko brzegu, to wybierałbym miejsca bardziej nasłonecznione, czyli takie, w których słońce podczas dnia operuje najdłużej. Jeśli łowi się na otwartej wodzie, no to nie ma już takiego znaczenia. Znaczenie to ma, jeśli jest miejsce jakieś na przykład zacienione, nad brzegiem rosną drzewa. Jeśli słońce wychodzi dosyć długo, jest za tymi drzewami i też drzewa rzucają cień na łowisko, no to raczej ja takiego miejsca bym nie wybrał.
Kolejną sprawą, która jest bardzo ważna przy wyborze miejsca, jest głębokość wody. Według mnie w zimnych porach roku wybierajmy zdecydowanie najgłębsze miejsca. Oczywiście mówię tutaj o łowiskach, które nie mają 10 metrów głębokości, no bo na takich nie łowiłem, więc tutaj nie chcę się wymądrzać. Natomiast powiedzmy na takich tradycyjnych komercjach, które powiedzmy mają 1,5, 2, 3 metry, no to jak miałbym łowić w miejscu 1,50 m, a 1,80 m, wybrałbym to miejsce 1,80 m. Jeżeli tam było miejsce ponad jakaś dołek taki ponad 2-metrowy, wybrałbym ten dołek. Wydaje mi się, no jestem pewny, że ryby w porze zimowej czy takiej późnojesiennej gromadzą się w najgłębszych miejscach i tam jest największa szansa na ich złowienie. No jest pierwsza ryba, to jest ryba z tego miejsca, o którym wspominałem, czyli gdzieś tutaj w zasięgu naszego stanowiska lub w ogóle na łowisku lub na stawie trzeba znaleźć głębokie miejsce. I to jest ryba właśnie złowiona z takiego miejsca, znaczy złowiona, no jeszcze jej nie wyjąłem, ale zacięta z miejsca, które określiłem jako najgłębsze tutaj dostępne z mojego stanowiska. Punkt numer 2. Mikroprzynęta. O tej porze roku no ja bym postawił głównie na małe przynęty, szczególnie jak łowię daleko od brzegu. Karpie raczej już, no nie, to nie jest taki okres, że one pobierają duże ilości pokarmu i może być tak, że na dużą przynętę nie będzie można ich skusić. Ewentualnie będzie to możliwe przy brzegu, o czym później wspomnę. Natomiast na otwartej wodzie myślę, że bezpieczniejszym rozwiązaniem jest założenie jakiejś przynęty w rozmiarze mikro. Ja akurat używam mikrobandumów od Sonubaits. Świetne przynęty w odpowiednim kształcie, w odpowiedniej wielkości, no, które ryby śmiało podnoszą z dna i jeszcze w tym chłodnym okresie dają się oszukać. W tym czasie te brania ryb to one takie są niegwałtowne. Widać, są wyraźne, nie można przegapić takiego brania, bo wędka się wygina i nie trzeba się domyślać, że jest branie. Ale te brania są tak jakby, określiłbym to takie trochę w zwolnionym tempie, porównując do brań letnich. Także i ten hol tej ryby jest taki bardziej spokojny. Ten karp jest też taki bardziej dostojny podczas tego holu, tak jakby, nie chcę powiedzieć, że zimna woda jest bardziej gęsta i mu się trudniej pływa, <laughs> ale to trochę takie wrażenie można odnieść, że te karpie takie są no bardziej łagodne te zwroty zrobią, takie bardziej miśkowate, powolne, co ma też oczywiście swój smaczek. Czasami w tych najgłębszych miejscach troszkę na te ryby trzeba poczekać. To nie jest tak, że tam od pierwszego zarzutu będą te ryby brały. Zdarzyć się tak może, że trafimy na jakiś dobry dzień albo rzeczywiście wytypujemy miejsce, gdzie ryby są zgrupowane i jest ich dużo więcej jak w innej części zbiornika. Wtedy nawet w pierwszym zarzucie można się spodziewać brania. Natomiast najczęściej po prostu trzeba ten podajnik przerzucić kilka razy, zaznaczyć sobie to miejsce. No i później te ryby przychodzą, stają się bardziej, powiedzmy, takie śmiałe, odważne i mogą następować brania. Ładna ryba. No wielu wędkarzy odpuszcza to łowienie takie późno jesienne, nawet zimowe, ale na tych łowiskach, które przyjmują wędkarzy i pozwolą wędkarzom w tym czasie łowić, no myślę, że warto pojechać na ryby. Lepsze jest to niż siedzenie w domu przed telewizorem. Wziąłem tą rybkę na matę, mimo że jest... Pewnie jakbym był prywatnie na rybach, to bym już ją dawno wypuścił i nie podchodził do maty. Natomiast chcę ją tutaj jeszcze zaprezentować i do zdjęcia, i do filmu, więc chcę to zrobić nad matą, żeby sobie żadnej krzywdy nie zrobiła, jakby no się... O właśnie, no właśnie, o to chodzi, o to chodzi. Spokojnie. Piękna rybka. W zimnej porze, późną jesienią, nawet zimą, albo wczesną wiosną takie ryby cieszą bardzo. I rybka oczywiście do wypuszczenia. Zobaczcie, że tak mogę tu go tak wypuścić z ręki, co jest najprzyjemniejsze. Chodź tutaj. Wywinął fikołka i popłynął. Do łowienia na mikroprzynęty no trzeba mieć specjalnie przygotowany przypon. Ja sam przygotowuję sobie przypony. Wiążę je na haczykach KKHB, rozmiar 14, ewentualnie 16. Myślę, że ten rozmiar haczyka tak do końca nie przeszkadza. Wolę 14 jak 16. Wtedy podczas holu czuję się pewnie. Jeżeli ktoś ma przekonanie, że ten mniejszy haczyk no, ma znaczenie, to można zastosować 16. To będzie na pewno wystarczający haczyk, żeby dobrze zbalansować tą mikroprzynętę.
Ale kluczową rzeczą właśnie w tym przyponie jest bagnet. Ja stosuję bagnety takie wykonane z drutu, powiedzmy takiego skręconego. Nie wykorzystuję bagnetów z zadziorem, tylko wykorzystuję bagnety ze skręconego drutu. I żeby ten bagnet był odpowiedni do tych mikroprzynęt, trzeba go uciąć. Mam ze sobą zawsze szczypce, albo jak szykuję przypony, to już te przypony mają na włosie już obcięte bagneciki. Wystarczy, żeby ten bagnecik miał tak ze 3 mm powiedzmy długości, tak żeby można było go wbić w przynętę. Ten sposób kiedyś mi zaprezentował Artur Matczak i on bardzo świetnie działa. Punkt numer 3. Pora dnia. Jeżeli mielibyście tylko kilka godzin na wyjście na ryby, to raczej polecałbym godziny południowe, ewentualnie popołudniowe, niż godziny wczesnoranne. Chodzi o to, że mam takie wrażenie na podstawie wielu godzin spędzonych nad wodą, słońce, temperatura ma bardzo duży wpływ na żerowanie karpi. Takie mam wrażenie, że jak wyjdzie troszkę słoneczka, dzień już jest taki bardziej dojrzały, robi się troszkę cieplej w wodzie, to te ryby są bardziej pobudzone i można liczyć na więcej brań. Wiesz co za ryba? Nie, jesiotr. Tym razem jesiotr. Ja co prawda wolę łowić karpie, ale zimą cieszy każda ryba, każde branie. Piękna rybka. O, jaka silna. Ninja! Także nawet trening karate jest możliwy nad wodą. Jesiotry mają taki charakterystyczny nos. On jest bardzo ostry i tak jak widzieliście, jak rybę się wypuszcza, to jesiotry się najczęściej tym nosem zahaczają, a duży jesiotr potrafi zniszczyć podbierak. Jeżeli podbierzecie jesiotra powiedzmy tym nosem do dołu i on zacznie szaleć w podbieraku, to potrafi zrobić dziurę nawet w podbieraku. Zresztą ja nie wiem, czy tutaj też mi jakieś dziurki już skubaniec nie zrobił. Zobaczcie. O, no udało mu się. Hello, dzień dobry. Punkt numer 4. Drugie łowisko. Jeśli przyjeżdżam na komercję jesienią, czy zimą, czy wczesną wiosną, Przygotowuję sobie zawsze kilka jakichś tam różnych łowisk w ramach mojego stanowiska. O pierwszym wspomniałem w pierwszym punkcie, czyli miejsce najgłębsze. Drugie miejsce to jest przeważnie takie miejsce, do którego mogę dostrzelić przynęty procą. W praktyce to jest między powiedzmy 10 a 18 metrem, tak najczęściej to łowisko wybieram. I to łowisko to jest najczęściej takie końcówka jeszcze w miarę twardego dna przed przejściem w miękkie dno. Na wielu, wielu łowiskach komercyjnych da się wyczuć takie miejsce, gdzie dno jest twarde, później stopniowo gdzieś tam przychodzi w miękkie dno. Więc staram się jeszcze na ten twarde dno w pobliżu tego miękkiego dna podawać kukurydzę za pomocą procy. Kukurydzę ewentualnie też można spróbować tak zwany miękki pelet, pelet expander, to też bardzo świetnie działa. I takie miejsce też sobie nęcę. Na metodę łowię na tym głębszym, oddalonym od brzegu miejscu, natomiast podczas łowienia cały czas sobie regularnie, powiedzmy, buduję to łowisko. I teraz jest taka kwestia, którą trzeba wyczuć. Ile tych przynęt za pomocą procy podać w to miejsce? I to jest, myślę, klucz do tego, żeby łowić skutecznie. Zawsze najbezpieczniej jest podawać mało, no bo z tej wody nie da się wyjąć. Podamy mało, zarzucimy w to miejsce naszą przynętę. Jeśli tam przypłynie jedna, dwie ryby, no mamy dużo większe szanse, że te ryby znajdą naszą przynętę gdzieś tam w gąszczu tych pelecików czy kukurydzy, która jest na dnie. Jeżeli jest mniej tych, powiedzmy, konkurencyjnych przynęt, które wystrzeliliśmy procy w porównaniu do naszej przynęty, no to to branie może nastąpić szybciej. Ale nieraz zdarza się tak, o czym się przekonałem na jednych z zawodów na własnej skórze, że jeżeli się poda za mało przynęt, a jest konkurencja na przykład na brzegu, no to te ryby mogą wybrać miejsce bardziej obficie nęcone. Szczególnie, może zimą już nie, ale jeżeli jest wczesna jesień, noce nie są jeszcze zimne i ryby jeszcze przed zimą tak jakby próbują sobie stworzyć zapasy tkanki tłuszczowej, no to wtedy tych przynęt można podać więcej. Ewentualnie, jeżeli wyczujemy, że na przykład zbyt dużo przynęt jest podane w łowisko i nie wiem, mamy ocierki, a nie ma brań, no to wtedy warto ten zestaw zarzucić gdzieś na obrzeża, przerzucić dalej, zarzucić w prawo od miejsca nęcenia, w lewo, tak żeby na obrzeżach tego naszego nęconego miejsca, gdzie przynęt na dnie tych wystrzeliwanych jest mniej, no wtedy mamy też większe szanse na branie, bo te ryby, nie wiem, przypływają od środka, czy gdzieś z boku do nas przypływają i pierwszą przynętą, na którą natrafią, to jest nasza przynęta. O, poczekaj, czekaj, czekaj.
Fish on! Jest! Wspominałem, że o tej porze roku raczej używam niewielkich podajników. Natomiast no, jak są trudne dni, to jeszcze próbuję kombinować. Jak czuję, że w te miejsca, które wybrałem, dzisiaj tak na przykład jest, że z tego niby głębokiego miejsca były jakieś ryby, ale później zrobiła się cisza, więc przezbroiłem wędkę i postanowiłem zarzucić wędkę po horyzont. Akurat dzisiaj są takie warunki, że jest dosyć wietrznie. Wiatr wieje zza pleców i obserwuję, tak jakby ryby poszły za wiatrem. Widzę, że na przeciwległym brzegu, który jest całkowicie poza moim zasięgiem rzutowym, tam widzę co chwila, znaczy co chwila, no widziałem już kilka spławów, czy tam wyskakujących ryb z wody. Na tym brzegu ani razu czegoś takiego nie było, co pozwala mi domyślić się, że ryby tak jakby przesunęły się na tamten, na przeciwległy brzeg. Postanowiłem więc łowić jak najdalej od brzegu. Przede mną jest taka wyspa trzcinowa, więc pod tą wyspę możliwie blisko, jak mi się udało, zarzuciłem zestaw. No ale żeby tam zarzucić, no to już nie sięgnąłem po podajnik wielkości S, tylko podajnik banjo wielkości large i przy, nie wiem, czwartym rzucie pod tą wyspę nastąpiło branie. No i mam jakąś kolejną rybę, którą będę mógł wam, mam nadzieję, zaprezentować. Ty, albo ta ryba jest w miejscu tym nęcenia, albo przepłynęła i ruszyła ryby, bo takie beło. Ojejku, jakie tam beła idą na wodzie, bracie. O, chyba od tej ryby, no. No ładna ryba chyba jest. Ciekawy jestem, bo na wodzie piękne bełka poszły, wiesz? Nie wiem, co to będzie. No trochę musiałem się nakorblować, żeby tego karpia tam spod tej wyspy tutaj przyciągnąć, ale już jest blisko. Podobnej wielkości, może troszeczkę mniejszy od tego poprzedniego. No troszkę mniejszy, może bardziej gruby, albo podobny. Podobna ryba. No chodź, pierożku. Zimą cieszy każde branie i każda ryba. Może jeszcze jedno uda mi się złowić. Harcerzyk. Punkt numer 5. Czym łowić w tym łowisku nęconym za pomocą procy?
No ja stosuję dwa rodzaje zestawów. Pierwszy to jest oczywiście tradycyjna bombka, czyli ciężarek, przypon na końcu przynęta. Przynętą na bombkę może być jedno ziarno kukurydzy albo dwa pelety expander w rozmiarze 4 mm założone na włos. Oprócz oczywiście bombki można też zastosować metodę. To też bywa bardzo skuteczne. Ja też lubię właśnie w miejscu nęconym na bombkę łowić metodą, ale wybieram wtedy podajnik najmniejszy, XS-kę, tak żeby ta ilość podawanych powiedzmy pelecików czy tej zanęty była taka naprawdę minimalna. Głównym elementem, którym nęcę w tym łowisku, to jest kukurydza, czyli odgłos wpadanej kukurydzy do wody, same te żółte ziarenka, które leżą na dnie, to jest coś, co ma te ryby wabić. Podajnik do metody to jest tylko taki jakiś tam dodatkowy element, który spowoduje jakąś chmurkę w wodzie, jakiś dodatkowy zapaszek, coś takiego nowego, ciekawego, co może ryby zainteresować. Punkt numer 6. Łowienie przy brzegu. Nigdy jak jestem na łowisku specjalnym nie zapominam o łowieniu spod brzegu, a przynajmniej o nęceniu takiego miejsca spod brzegu, jeżeli jest tylko taka możliwość. Zawsze daję sobie szansę, bo wiem, że w takim miejscu mogę się spodziewać brania bardzo dużej ryby i ta jedna ryba może zrobić cały dzień. Akurat tutaj na tym łowisku, jesteśmy na łowisku Milejewo. Wybrałem sobie takie miejsce, gdzie jest zwalone drzewo. Przeszedłem tutaj z wędką, sobie wygruntowałem, no to tam jest tak, myślę, że wody po jajka powiedzmy. Więc to już jest wystarczająca głębokość przy brzegu, żeby zapolować na dużą rybę. Jakieś takie zwalone drzewa to też są miejsca, które karpie lubią. Dlatego takie miejsce też chcę zanęcić, ale nęcę je w specyficzny sposób, bo do nęcenia używam tylko i wyłącznie zanęty. To jest zanęta Match Method Mix Dark w wersji ciemnej. Zrobię z tej zanęty taką, powiedzmy, niemocno ściśniętą kulkę, która gdzieś rozwali się o uderzenie o powierzchni lub wtoni i opadnie na dno, tworząc taki dywan. I jeżeli karp się tym zainteresuje, przypłynie w to łowisko, no to jedyne, co będzie miał tam do zjedzenia, to będzie moja zarzucona przynęta.
Jeżeli chcielibyście łowić tylko na metodę, to tak naprawdę nie potrzeba wiele przynęt. Takie pintowe, powiedzmy tej wielkości pudełeczko peletu, tyle samo zanęty wystarczy. Natomiast ja robię tego więcej, szczególnie zanęty. Peletu robię taki pojemniczek. Natomiast zanęty robię więcej, no bo tą zanętą jeszcze dodatkowo nęcę miejsce przy brzegu. I na start podaję 3, 4 powiedzmy takie garści dosyć mokrej, wilgotnej zanęty, ale nie mocno ściśniętej, żeby zrobić dywan i później tak mniej więcej co pół godziny, 45 minut podaję po jednej takiej kuleczce w łowisko. Ewentualnie jak uda mi się złowić rybę, to po rybie też dwie kuleczki podaję, żeby cały czas tam dywan był na dnie, bo jeżeli przypłynie karp, a łowię w innym miejscu i nie zauważyłem, że tam przypłynął karp i on dobrze machnie ogonem, to tą całą zanętę gdzieś rozproszy i to miejsce, można powiedzieć, już tak jakby nie działa, już nie jest nęcone, więc trzeba regularnie je donęcać, żeby cały czas tam na dnie był dywan zanęty. Ostatni punkt, siódmy. Świetną przynętą na takie łowienie w zimnej wodzie w łowiskach komercyjnych jest mielonka. Zawsze jak wyruszam późną jesienią, czy zimą, czy wczesną wiosną na łowisko komercyjne, mam ze sobą kilka plastrów mielonki. Kupuję zwykłą mielonkę tyrolską, taką, która jest dostępna w blokach w sklepie mięsnym czy na stoisku mięsnym i po prostu proszę ekspedientkę o ukrojenie kilku plastrów grubości, nie wiem, 8 mm. Ewentualnie kupuję jakiś tam kawałek i później sam sobie w domu kroję takie plastry. I z tych plastrów nad wodą za pomocą wycinaków wycinam takie zgrabne formy, które przypominają pelet. Tak to wygląda jak pelet. Zakładam tę mielonkę na włos z push stopem i mielonka jest doskonałą przynętą podczas polowania na największe ryby w łowisku, czyli blisko brzegu. Bardzo lubię zestawienie zanęty i jako przynętę stosuję kawałek mielonki. Tutaj wykrojnik dziesiątka, myślę, 10 mm jest najlepszy. Jeśli są duże ryby, to można nawet sięgnąć po dwunastkę, czyli dosyć duża przynęta, trochę kontrastująca z tym, co mówiłem, że daleko bardzo lubię sięgać po małe przynęty. Tutaj przy brzegu raczej wybieram duże przynęty. Zdarza się też, że zarzucam na bombkę mielonkę właśnie w to miejsce nęcone kukurydzą, bo ta mielonka też w tym miejscu nęconym kukurydzą też często bywa skuteczna, ale tam już wolę wykroić kawałeczek o średnicy 8 mm.
Jest, jest. Jest kolejna ryba. Trochę długo czasu mi zajęło, żeby je namierzyć, zlokalizować. Ale teraz kolejny zarzut. Daleko tam pod wyspę jest kolejne branie. Tak jakby poszedłem za wiatrem i te ryby tak jakby tam się ustawiły. Pora dnia ma bardzo duże znaczenie. Rano, po nocy, gdzie najczęściej jeszcze jest chłodniej. Ryby, mam wrażenie, są ospałe, natomiast im dzień jest bardziej zaawansowany, woda na pewno musi się troszkę ogrzewać. Jeszcze jak słońce operuje na powierzchnię wody, to na pewno jest jakaś minimalna zmiana temperatury wody. Ryby to czują, myślę, że są troszkę bardziej pobudzone i wtedy jest większa szansa na branie. Teraz już, jak widzicie po słoneczku, już słońce przeskoczyło swój najwyższy punkt i teraz schodzi coraz niżej, już zmierza ku zachodowi. A ryby się rozkręcają, rozkręcają i mam nadzieję, będą jeszcze kolejne brania. Tych brań jest niewiele, więc każdą rybkę trzeba szanować. Nie ma holowania na tak zwanego chama z wyczuciem, jak ona chce odpłynąć, to trzeba jej troszkę odpuścić. Nie chcę tutaj do powierzchni podejść. O. Blondyn wieczorową porą, zobaczcie. <laughs> No co, blondasku, dwóch się nas spotkało. <laughs> Szybka prezentacja i go puszczam, bo on chce już odpłynąć. Już odpływasz. Ojejku. Chyba że ja odpłynę razem z tobą. Taki raptus troszkę. Późno jesienne czy zimowe wędkowanie na komercji no nie jest łatwe, przyznaję, nie jest łatwe, szczególnie na nowym łowisku. To, co wspomniałem, trzeba raczej szukać miejsc, gdzie są ryby i wtedy trzeba sobie dać szansę, żeby się do tych ryb dobrać. Dlatego ja wybieram sobie 3, nieraz i 4 jakieś tam łowiska, które obławiam i zdaję sobie też sprawę, że nie wszystkie łowiska dadzą rybę danego dnia. Jak jest dobrze, to możemy liczyć na rybę z każdego miejsca, natomiast nieraz jest tak, że tylko jedno miejsce odpali i tylko w jednym miejscu będziemy mieli brania. Ale takie łowienie jest bardzo satysfakcjonujące. Nad wodą najczęściej nie ma zbyt wielu wędkarzy, albo ich w ogóle nie ma. Ja bardzo często łowiłem na komercji zimą, gdzie byłem tylko ja sam i woda. Więc przeważnie jest cisza, spokój. Że jest troszkę chłodno, no jest chłodno, ale jest przyjemnie. Każda ryba, każde branie, no mnie bardzo cieszy. Nawet takie troszkę większą satysfakcję odczuwam właśnie zimą niż niż latem, gdy mam branie na komercji, bo wiem, że te ryby są wypracowane, to nie są proste ryby do złowienia, trzeba troszkę się nagłówkować, żeby się do tych ryb dobrać, ale jest warto. Trzeba uzbroić się oczywiście w cierpliwość. To jest bardzo istotna sprawa. Cierpliwość polega na tym, że nie liczymy na 20 czy 30 brań jednego dnia, tylko walczymy o każde pojedyncze branie. Cierpliwość też może polegać na tym, że na przykład zarzucamy zestaw i przez pół godziny go nie wyciągamy z wody. Dajemy szansę rybie na pochwycenie naszej przynęty. Dni zimą bywają różne. Bywały też takie, że i nie miałem brania i o kiju schodziłem z nad wody, ale najczęściej coś udało się złowić. Czasami nawet było to ponad 10 ryb tak podczas jednej zasiadki, więc takie wędkowania były najbardziej satysfakcjonujące. Mam nadzieję, że te sposoby, które zaprezentowałem, pomogą Wam i zachęcą Was w ogóle do wyjścia nad wodę w zimnych porach roku. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście do końca i do zobaczenia w następnym filmie.